Ja kupiłem taki twaróg Klimek, tak. Często go kupuję, półtłusty, jest ok. Potem otwieramy go oczywiście, tak. Musimy mieć do tego jeszcze jakieś naczynie. Więc jakąś miseczkę. Oczywiście potrzebujemy jeszcze do tego widelec oprócz noża. <laughs> Ok, zaraz poszukamy widelca. Mamy też widelczyk. No i tak, wrzucamy sobie ten twaróg do naczynia i najpierw go ugniatamy.